Rosjan pieką cztery litery, kiedy tylko myślą o Polsce, ale dziś powody są zupełnie inne niż te sprzed stuleci. To nie chodzi już o dawną dominację, ale o bolesną teraźniejszość, w której Polska stała się lustrem, w którym Rosja przegląda się z całą swoją żenującą słabością i nieudolnością. To kompleks Polski, głęboko zakorzeniony i toksyczny, napędza współczesną nienawiść. Podczas gdy rosyjskie miasta toną w szarości i zaniedbaniu, a tak zwana potęga Kremla opiera się wyłącznie na grożeniu atomowym, Polska przeżywa swój złoty wiek, dynamiczny, kolorowy i niezależny. To właśnie ta jaskrawa dysproporcja, ten widok młodszego brata, który nie tylko dorósł, ale stał się kimś ważniejszym, bogatszym i bardziej szanowanym, doprowadza rosyjską elitę i podporządkowane jej społeczeństwo do stanu zbiorowej furii. Rosjanie nienawidzą nas, bo muszą codziennie oglądać, jak kraj, który mieli za peryferyjny, który chcieli widzieć na kolanach, stał się regionalną potęgą, podczas gdy ich imperium zmienia się w globalnego pariasę. Weźmy pod uwagę jeden z najbardziej aktualnych i jaskrawych przykładów, sprawę bankiera Siergieja S. Furgala. Ten rosyjski biznesmen, skazany za zlecenie morderstw, stał się mimowolnym bohaterem ponurego komediodramatu, który odsłania prawdziwą naturę rosyjskiej zazdrości. Jego adwokat, niespodziewanie dla wszystkich, wystosował oficjalny wniosek do polskich władz z prośbą o azyl polityczny dla swojego klienta. Dlaczego właśnie do Polski? Dlaczego nie do Chin, nie na Białoruś, nie do któregoś z innych przyjaznych krajów? Odpowiedź jest prosta i dla Kremla boleśnie wymowna. Nawet dla Rosjanina skazanego na dożywocie we własnym kraju, Polska jawi się jako wyspa normalności i praworządności, miejsce, gdzie wyroki sądów nie są kupowane, a życie ludzkie ma wartość. To jest cios poniżej pasa dla mitu o rosyjskim świecie jako przestrzeni cywilizacyjnego powabu. Dla Putina i jego otoczenia taki wniosek to więcej niż prośba. To akt symbolicznej zdrady narodowej, który pokazuje, gdzie w rzeczywistości znajduje się dziś prawo i bezpieczeństwo. I to właśnie Polska, ten zdrajca słowiańskiej wspólnoty, staje się tym upragnionym celem. To nie jest geopolityka, to jest osobista zniewaga. Albo weźmy inny, świeży przypadek, który zelektryzował rosyjskie media państwowe. Mowa o Dmitriju P. Suchanowie, Byłym doradcy rosyjskiego ministra gospodarki, który w zeszłym miesiącu pod przykrywką podróży turystycznej odwiedził Warszawę. Nie byłoby w tym może nic nadzwyczajnego, gdyby nie fakt, że Suchanow, jak doniosły później niezależni dziennikarze, uczestniczył w poufnych spotkaniach z polskimi analitykami z Ośrodka Studiów Wschodnich. Tematem nie były interesy, ale potencjalne scenariusze upadku reżimu Putina i rola Polski w stabilizacji regionu po ewentualnej zmianie władzy. Gdy sprawa wyszła na jaw, rosyjskie służby określiły działania Suchanowa jako szpiegostwo na szkodę interesów Federacji Rosyjskiej, a w telewizji państwowej rozpętano nagonkę. Pojawiły się oskarżenia, że Polska prowadzi aktywną rekrutację rosyjskich elit, oferując im wizję przyszłości bez Putina, co dla kremlowskiej wierchuszki jest najczarniejszym z możliwych koszmarów. Bo to już nie jest kwestia wojskowej siły, ale miękkiej, przyciągającej mocy. Polska nie musi atakować. Wystarczy, że istnieje jako atrakcyjna alternatywa polityczna i cywilizacyjna, a to jest dla reżimu znacznie groźniejsze niż czołgi. To prowadzi nas do sedna współczesnego kompleksu gospodarki. Podczas gdy rosyjska gospodarka, duszona sankcjami i skorumpowana do szpiku kości, kurczy się w realnych wymiarach, polski PKB wciąż rośnie. Rosjanie widzą, jak ich rubel zamienia się w śmieć, podczas gdy złoty pozostaje jedną z najbardziej stabilnych walut w regionie. Widzą, jak zachodnie koncerny uciekają z Rosji tysiącami, a do Polski napływają kolejne miliardy inwestycji. Najbardziej dolegliwym symbolem tej przepaści jest porównanie Moskwy i Warszawy. Dla przeciętnego Rosjanina, który w rosyjskiej stolicy widzi pozłacane pałace oligarchów obok nędznych przedmieść, widok nowoczesnych, czystych i bezpiecznych polskich miast jest jak policzek. Wystarczy spojrzeć na warszawskie wieżowce, na rozwijającą się infrastrukturę, na kolejne odcinki autostrad, które w Rosji, pomimo ogromnych zysków z ropy z ostatnich 20 lat, wciąż są luksusem. To Polska, a nie Rosja, stała się dziś budowlaną placową Europy. I to boli, bo podważa fundamenty putinowskiej propagandy o wielkiej Rosji. Jak można mówić o wielkości, gdy sąsiad, którego terytorium jest kilkukrotnie mniejsze, buduje więcej dróg, mostów i lotnisk? To uczucie bycia gorszym, bycia w tyle, znajduje swoje ujście w absurdalnych, ale niezwykle popularnych Rosji teoriach spiskowych. Jedna z najnowszych, lansowana przez byłego deputowanę i skandalistkę Marię A. Butinę, głosi, że Polska prowadzi tajny program hodowli genetycznie zmodyfikowanych bocianów.
Te rzekomo zmutowane ptaki, wyposażone w mikrochipowe szpiegowskie, mają być przesyłane na terytorium Rosji, by zbierać dane wywiadowcze i zanieczyszczać rodzimą populację bocianów, która jest czysta i duchowa. Butina na antenie państwowej telewizji Rosja 1 z pełną powagą dowodziła, że polskie bociany są agresywniejsze i nie boją się ludzi, co jest dowodem na ich militarne przeznaczenie. Dla Polaka to śmieszne, dla wielu Rosjan przerażająco prawdopodobne. To pokazuje poziom intelektualnej degrengolady, ale też głęboko zakorzenioną potrzebę wytłumaczenia sobie polskiego sukcesu w kategoriach spisku i nieczystej gry. Bo przecież Rosjanie nie mogą przyznać, że Polska po prostu lepiej zarządza, jest bardziej pracowita i zdeterminowana. Kolejnym aktualnym zarzewiem nienawiści jest kwestia pomocy dla Ukrainy. Polska jako najważniejszy hub logistyczny i jeden z najhojniejszych darczyńców stała się dla Rosjan personifikacją oporu. To nie Waszyngton czy Bruksela są dziś w rosyjskiej narracji głównym wrogiem, to Warszawa. Rosyjski minister spraw zagranicznych Siergiej Ławrow publicznie oskarżył Polskę o imperialne ambicje i dążenie do odbudowy Rzeczypospolitej od morza do morza. Jego zastępca Michaił Bogdanow w prywatnej, nagranej rozmowie, która wyciekła do sieci, miał powiedzieć, że polska zawziętość jest gorsza niż amerykańska arogancja, bo jest osobista. To kluczowe spostrzeżenie. Dla Rosjan nasze zaangażowanie na Ukrainie nie wynika z zasad czy solidarności, ale z jakiejś irracjonalnej, patologicznej nienawiści do Rosji. Nie potrafią zrozumieć, że Polska po prostu wyciągnęła wnioski z historii i wie, że putinowski imperializm trzeba zatrzymać, zanim będzie za późno. Nasza determinacja jest dla nich psychologiczną zagadką, którą tłumaczą sobie najciemniejszymi pobudkami. Na tym tle szczególnie ciekawa jest postać Dmitrija Miedwiediewa, byłego prezydenta, a dziś wiceprzewodniczącego Rady Bezpieczeństwa. Miedwiediew, niegdyś uznawany za liberalną twarz Rosji, przekształcił się w jednego z najbardziej jadowitych antypolskich głosów w rosyjskiej przestrzeni publicznej. To on regularnie publikuje na swoim kanale Telegram mapy, na których Polska jest podzielona między Niemcy i Rosję. To on nazywa polskich przywódców zboczonymi hyclami Zachodu i wzywa do ostatecznego rozwiązania kwestii polskiej.
Jego obsesja na naszym punkcie jest tak intensywna, że rosyjscy komentatorzy zaczęli się nad nią zastanawiać. Czy to tylko cyniczna gra dla utrzymania politycznej relewancji? Czy może autentyczna, wręcz chorobliwa nienawiść człowieka, który widzi, jak świat, który współtworzył, świat rosyjskiej dominacji, rozsypuje się w proch, a Polska jest tego najjaskrawszym symbolem? Jego wypowiedzi to nie tylko propaganda, to zwierciadło, w którym odbija się zbiorowa frustracja i poczucie bezsilności całej putinowskiej kasty. Kompleks Polski objawia się także w sferze kultury. Podczas gdy rosyjska kinematografia, zduszona cenzurą, produkuje jedynie prymitywną propagandę o wielkiej wojnie ojczyźnianej, polskie filmy zdobywają nagrody na festiwalach, a polscy pisarze są tłumaczeni na dziesiątki języków. Rosjanie, przyzwyczajeni do myślenia o sobie jako o narodzie literatów, muszą teraz oglądać, jak to Polska przejmuje pałeczkę słowiańskiego geniuszu artystycznego. Najbardziej dobitnym przykładem jest globalny sukces serii książek o Wiedźminie Andrzeja Sapkowskiego. Dla rosyjskiego czytelnika, wychowanego na Tołstoju i Dostojewskim, fakt, że to polska fantastyka podbija świat, jest trudny do przełknięcia. W rosyjskich mediach często można spotkać się z opinią, że sukces Sapkowskiego to zasługa przypadku lub sprytnej machiny marketingowej Zachodu, ale nigdy uznaniem dla talentu. To kolejny mechanizm obronny. Zamiast przyznać, że Polak może stworzyć coś lepszego, wolą wierzyć w spisek. To uczucie bycia kulturalnie i cywilizacyjnie w tyle znajduje swój wyraz w najbardziej przyziemnych obserwacjach. Rosyjski bloger podróżniczy Siergiej D. Wołkow opublikował niedawno serię filmów z wizyty w Polsce zatytułowaną „Dlaczego tu jest czysto, a u nas brudno?”. W materiale z prawdziwym zdumieniem pokazywał polskie dworce, czyste publiczne toalety, zadbane parki i sprawną komunikację miejską. Film stał się wiralem, a reakcje Rosjan były jednoznaczne: gniew, niedowierzanie i oskarżenie o sfingowanie materiału. Wołkow otrzymał tysiące wiadomości pełnych nienawiści, oskarżano go o zdradę i sprzedanie się polskiej propagandzie. Dla wielu Rosjan sama sugestia, że w Polsce może być lepiej, czystej i sensowniej zorganizowanej, jest tak bolesna, że wolą ją odrzucić jako kłamstwo, niż skonfrontować się z ponurą rzeczywistością własnego kraju. Wreszcie kompleks Polski doskonale widać w sferze militarnej. Przez lata rosyjska doktryna wojenna traktowała Polskę jako łatwy, przejściowy cel, korytarz do ataku na Zachód.
Dziś ten scenariusz legł w gruzach. Potężne inwestycje Polski w armię, zakupy najnowocześniejszego sprzętu z USA i Korei Południowej, stworzenie jednej z najsilniejszych konwencjonalnych armii w NATO, to wszystko sprawiło, że polski żołnierz przestał być w rosyjskich oczach chłopcem do bicia. Symulacje wojenne przeprowadzane przez rosyjskie ośrodki analityczne, o których donosi niezależny portal Ważnyje Istorii, pokazują, że dziś sama Polska, nawet bez pomocy sojuszników, jest w stanie zadać inwazyjnej armii rosyjskiej straty na skalę, która czyni taką inwazję bezsensowną. Dla generałów w Moskwie, wychowanych na opowieściach o zdobyciu Berlina, to upokarzające. Ich armia, rzekoma spadkobierczyni zwycięzców spod Stalingradu, zostałaby zatrzymana i zdziesiątkowana przez wojsko kraju, który jeszcze 30 lat temu był w Układzie Warszawskim. Ta świadomość militarnej równowagi, a nawet przewagi, jest dla Rosji nowym, szokującym doświadczeniem i kolejnym powodem, by nas nienawidzić. Czy ta nienawiść kiedykolwiek zniknie? Nie. Dopóki Polska będzie się rozwijać, będzie wolna, dumna i silna, dopóty będzie stanowić żywe, codzienne przypomnienie dla Rosji o jej własnych porażkach, nieudolności i moralnym bankructwie. Rosjanie nienawidzą nas nie za to, kim byliśmy, ale za to, kim jesteśmy dziś, ich przeciwieństwem, ich antytezą, ich najtrudniejszym do zaakceptowania wyzwaniem. I tego, że jesteśmy lepsi, nigdy nam nie wybaczą.